Panie ministrze, ostatnie lata to jest czas bardzo wyjątkowy i bardzo wymagający. Pandemia, wojna, kryzys migracyjny. To jest wyzwanie nie tylko dla władzy centralnej, ale też dla samorządów. Jak wygląda ta współpraca właśnie między władzą centralną a samorządami w tych kwestiach? W czym można im pomagać?
Rzeczywiście, panie redaktorze, w tym trudnym okresie udało się zrealizować 100% całej alokacji poprzedniej perspektywy. To wielki sukces polskiego rządu i wielki sukces wszystkich Polaków. Oczywiście wiemy doskonale, że jesteśmy liderami, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków finansowych, ale możemy w tej chwili również powiedzieć, że jesteśmy liderami, jeżeli chodzi o wykorzystanie, zainwestowanie tych środków w naszym kraju. I aby udało się realizować nasze inwestycje jeszcze lepiej, przeznaczyliśmy prawie 9 miliardów złotych na to, aby można było pomagać samorządom. Te środki pochodzą z budżetu państwa, więc z naszych wszystkich podatków, po to, aby realizować zrównoważony rozwój. To znaczy taki rozwój, który wspiera nie tylko duże aglomeracje, jak to było w czasach naszych poprzedników, ale żeby te środki również mogły być wykorzystane, zainwestowane w tych najmniejszych miejscowościach, tam gdzie z tym był duży problem, tam gdzie bardzo często wójtowie, sołtysi w ogóle nie mogli marzyć o tym, aby wykorzystać środki czy budżetowe, czy właśnie środki unijne. I warto podkreślić, że w tej chwili, kiedy uszczelniliśmy nasz system podatkowy, rola środków europejskich nadal jest znacząca, ale coraz większe znaczenie ma nasz budżet państwa. Zresztą, gdyby pan redaktor zapytał samorządowców, oni sami powiedzą, że chętniej wykorzystują potencjał budżetu państwa, chętniej biorą udział w tych programach, ponieważ sam wkład własny jest dużo mniejszy, a wsparcie dużo większe i łatwiejsze wykorzystanie.
To tutaj dwa pytania od razu. Pierwsze, skąd taki zwrot rządu w kierunku samorządów, właśnie dostrzeżenie tej potrzeby doinwestowania? I drugie od razu, czego samorządowcy tak naprawdę potrzebują? Które wskazują kierunki jako te najbardziej zaniedbane, te, które trzeba doinwestować?
Rzeczywiście, jeżeli chodzi o rząd Zjednoczonej Prawicy, to od początku mówimy o zrównoważonym rozwoju, a to jest realizowane poprzez samorządy, poprzez możliwości wykorzystania tego potencjału, o którym już mówiłem. Ja bym tego nie nazywał zwrotem, ja bym to nazwał czymś normalnym, że rząd wraz z władzami samorządowymi, z regionami robi wszystko, aby Polakom, Polkom i Polakom żyło się lepiej. A co do potrzeb samorządowców, jest ich bardzo dużo. Wiele lat zaniedbań za naszych poprzedników spowodowało, że i drogi, i kanalizacja, bardzo często nowości, innowacje w naszych samorządach są w tej chwili realizowane. Jedną z bolączek, która jest niestety niezależna od nas, tylko od Komisji Europejskiej, są mechanizmy, które pozwalają na bardziej elastyczne wykorzystanie środków europejskich. Z pewnością widzieliśmy to w momencie COVID-u, że nawet jeżeli mamy środki finansowe, trudno je było przekazywać, a jeżeli można je było przekazać, to z tej niewykorzystanej alokacji, co oznaczałoby w naszym przypadku, że bylibyśmy ukarani za to, że dobrze realizujemy programy unijne. Oczywiście naszej zgody na to być nie mogło, ale W rozmowach, kiedy spotykam się z samorządowcami, bardzo często zwracają uwagę właśnie na to, że te środki budżetowe są łatwiejsze w pozyskaniu i rozliczeniu niż europejskie i chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, w której również inne kraje będą mogły zrozumieć, że ta perspektywa finansowa teraz od nas będzie wymagała wiele poświęceń, wiele skupienia i ku temu właśnie miałby służyć taki mechanizm trochę bardziej elastyczny, który pozwalałby również nam jako państwu i marszałkom na bardziej elastyczne przekazywanie tych środków finansowych do samorządów.
Mówi pan minister tak bardzo ogólnie określenie środki, środki. Jakie to są kwoty?
No, mówię tutaj przede wszystkim o środkach, które trafiły bezpośrednio do samorządów. Nie wiem, czy pan redaktor wie, ale warto o tym powiedzieć. Rekordowa kwota, 44% całej alokacji, prawie 150 miliardów złotych trafia do samorządów. Pierwszy raz w historii rząd odważył się przekazać tyle środków finansowych do samorządów w ramach pewnej współpracy rząd i samorządy, bo wiemy doskonale o tym, że te środki poprzez samorządy trafiają niżej, czyli bardziej są dokładnie trafione, wycelowane, trafiają tam, gdzie te potrzeby są znaczące. I co istotne jeszcze, w ramach tych 148 miliardów złotych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, z Europejskiego Funduszu Społecznego, czy nawet z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji są środki, które są podzielone na poszczególne regiony w taki sposób, aby mogły wykorzystać potencjał środków, o których mówiłem, czyli 9 miliardów, prawie 9 miliardów, 8,7 miliarda złotych z budżetu państwa. I zawsze, kiedy rozmawiam, tak jak z panem redaktorem, apeluję do marszałków o rozsądek, o to, aby wykorzystywali tą swoją alokację naszego budżetu państwa w sposób uczciwy, to znaczy taki, aby wspierał nie tylko i wyłącznie duże aglomeracje, bo to jest łatwiejsze, ale aby wykonać trochę większy wysiłek i przekazać te środki finansowe również do tych mniejszych samorządów, do tych, którzy przez wiele lat na taką pomoc liczyć nie mogły.
To na koniec, jakie są plany na przyszłość, jeżeli chodzi właśnie o tą współpracę władzy centralnej z samorządami? Czy pogłębienie tej współpracy, która teraz została już zarysowana, czy może jeszcze coś więcej?
Oczywiście chcemy doprowadzić jako resort, przecież w naszej nazwie naszego resortu jest Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Są również działania, które mają zwiększyć wartość polityki regionalnej. Oczywiście państwo musi nadzorować te największe inwestycje, te najważniejsze, takie jak drogi, autostrady, koleje, częściowo lotniska, inwestycja Centralny Port Komunikacyjny, a z drugiej strony wiemy doskonale, że wiele dróg wojewódzkich, powiatowych, nawet lokalnych jest realizowane ze wsparciem rządu i myślę, że gdyby pan redaktor zapytał samorządowca gdziekolwiek w Polsce, który uczciwie odpowie na to pytanie, za jakiego rządu najwięcej środków finansowych trafiło na inwestycje, oczywiście odpowie, że za rządu prawicy. Myślę, że to jest też taki dobry sygnał na przyszłość, że rząd wspiera samorządy w budowaniu pewnej jedności w tym trudnym okresie, który mamy za naszą wschodnią granicą. Musimy być razem, musimy myśleć o bezpieczeństwie Polaków, a więc te inwestycje Również w drogi, również w te wszystkie możliwości przenoszenia towarów, tak? Czy to są linie kolejowe, czy to jest nawet lotniska, mają służyć zwiększeniu bezpieczeństwa Polek i Polaków. I myślę, że w tym naprawdę się sprawdziliśmy. Wiemy doskonale, że gdyby nie środki europejskie poprzedniej perspektywy, na przykład nie udałoby się tak mocno doprowadzać naszych wszystkich towarów i ludzi do Rzeszowa, tak? Bo ta droga powstała między innymi środków europejskich.